W grach F P S każda milisekunda ma wielkie znaczenie. Każdy moment naszej nieuwagi może poskutkować pożegnaniem się z całym paskiem zdrowia, a w konsekwencji, jeśli nasza drużyna sobie bez nas nie poradzi, być może i przegraną rundą. I choć w takich chwilach najczęściej zawodzi czynnik ludzki, bo za późno na coś zareagowaliśmy, tak sprzęt, na którym gramy, ma na to nie mniej znaczący wpływ. No bo zawieść może nas nie tylko ręka czy oko, ale na przykład też zbyt wolna klawiatura i co gorsza, nie będziemy o tym wiedzieć, bo dosyć ciężko byłoby to sprawdzić. Dlatego w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się i porównamy dokładnie dwa typy klawiatur. Zwykłą mechaniczną, a także reklamowaną jako super szybką optyczną. Która z nich okaże się szybsza, a tym samym bardziej warta waszej uwagi? Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym teście weźmie udział Gamakay M K sześćdziesiąt jeden jako reprezentant optyków, a także Skyloong G K sześćdziesiąt jeden jako przedstawiciel standardowych mechaników. Obie poddamy tej samej procedurze testowej, rozpisałem ją wam w opisie, żeby już tutaj filmu nie przedłużać, a następnie wyniki sobie podsumujemy i wyciągniemy z nich jakieś wnioski. Jednak na początek, aby się jeszcze trochę rozgrzać i podtrzymać was w niepewności, przyjrzyjmy się im z zewnątrz. Z budowy są to praktycznie dwie takie same klawiatury. sześćdziesięcioprocentowy układ, brak nóżek na spodzie do podniesienia konstrukcji, port U S B C w tym samym miejscu. Generalnie myślę, że jakby nikt wam nie powiedział, że to jest klawiatura optyczna, no i nie patrzylibyście oczywiście na keycapsy czy kolor obudowy, no ale to już pomijam, to totalnie nie da się rozróżnić, która klawiatura jest która. Czy ta jest optyczna, czy może ta jest optyczna. Różnice zaczynają się natomiast w momencie, w którym zdejmiemy keycapy, wyjmiemy przełączniki oraz rozkręcimy te dwie konstrukcje i wtedy naszym oczom rzucą się totalnie dwie różne płytki P C B. Nie ma się tutaj czemu dziwić, no bo mimo wszystko są to klawiatury, które działają w totalnie innej technologii. Nie można tutaj porównywać płytki, która działa na światło, z tą, która działa na zwykły prąd. Znaczy obydwie działają na zwykły prąd, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Więcej informacji o tym, jak w ogóle działa klawiatura optyczna, a także pełną recenzję tego tutaj Gamakaja M K sześćdziesiąt jeden znajdziecie pod tym linkiem, po prostu żeby nie przedłużać tego odcinka. Także jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to sobie go kliknijcie, obejrzyjcie i wróćcie tutaj, a jeśli już go widzieliście i pamiętacie, to możemy przejść do mięska, czyli do testu i porównania szybkości. Przyznam szczerze, że wyniki testów mocno mnie zdziwiły, ponieważ od początku stawiałem, to było wręcz dla mnie oczywiste, że M K sześćdziesiąt jeden, czyli klawiatura optyczna, będzie szybsza niż G K sześćdziesiąt jeden, czyli klawiatura mechaniczna, a tymczasem wyniki testów pokazały, że jest dokładnie odwrotnie. Co lepsze, klawiatura optyczna miała dodatkową przewagę nad tą mechaniczną, I to nie wynikała ona wcale z technologii, jakiej ta klawiatura używa, a ze specyfikacji samych przełączników. Jak się okazało, to, że switche mają taki sam kolor i są od tego samego producenta, wcale nie oznacza, że mają taką samą charakterystykę, a doszedłem do tego dopiero wczoraj, kiedy rozkminiałem, jakim cudem rozwiązanie optyczne okazało się być wolniejsze niż to mechaniczne. Otóż optyczne Gaterony potrzebują aż o piętnaście gramów mniej siły do wciśnięcia i uwierzcie mi, w przypadku klawiatur jest to naprawdę duża różnica, a także ich punkt aktywacji jest położony dziewięć dziesiątych milimetra wyżej niż w przypadku tych zwykłych mechanicznych, nieoptycznych. I mimo tak wielkiej przewagi, bo te zero przecinek dziewięć milimetra jest znowu bardzo dużą różnicą, klawiatura optyczna wciąż okazała się wolniejsza niż zwykła mechaniczna. Biorąc to pod uwagę, moim zdaniem w M K sześćdziesiąt jeden po prostu zawiodła płyta główna, która możliwe, że przez cenę nie została tak dobrze dopracowana. Nie wiem, ale patrząc na to z tej perspektywy, no to faktycznie tutaj za niecałe albo około dwieście złotych otrzymujemy kompletny produkt, czyli obudowę razem z płytką, ze stabilizerami, z plate'em, ze switchami i z kapsami. Natomiast tutaj za dwieście złotych, a nawet ponad dwieście, otrzymujemy tylko obudowę i płytkę. Natomiast przełączniki, a także keycapy musimy dokupić już sobie osobno i wtedy ta klawiatura jest o ponad no sto, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt złotych może droższa. Zależy od kapsów, bo switche są w okolicy stówy. Poza tym, kurczę, to nie jest żaden profesjonalny sprzęt dla sportowców, tylko bardziej chwyt marketingowy, żeby pokazać coś nowego, świeżego na stronie. No bo będąc takim typowym Kowalskim i widząc w sklepie internetowym nagłówek klawiatura optyczna, a poniżej ceny dwieście złotych, będzie się zastanawiać po pierwsze, jak działa klawiatura optyczna, a po drugie, patrząc na cenę, że jest to dwieście złotych, stwierdzi, że ej, w sumie mogę sobie na to pozwolić, sprawdźmy. No i oczywiście muszę zaznaczyć, że to nie był żaden profesjonalny test na wielką skalę z uwzględnieniem, nie wiem, input laga monitora, e, tylko najbardziej organoleptyczne i proste rozwiązanie, jak to zmierzyć, jakie wymyśliłem. Dajcie znać, co sądziliście o tym teście. No a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!